Siemanko, ja jestem Kamil Majster i pokażę Wam dzisiaj, że turystyka motocyklowa może być naprawdę tania. Zaczynamy sezon dwa tysiące dwudziesty czwarty. Zapraszam Was, jedziemy, hej! Z czego potrzebujemy do najtańszej turystyki motocyklowej? Po pierwsze, jednego takiego nieogara jak ja, który nie wie i nikt jeszcze mu nie powiedział, że jest zimno i jeszcze jest zima. Mamy dzisiaj dwudziestego piątego, dwudziestego szóstego lutego, nie wiem, jeszcze się nie obudziłem, nawet się nie ogarnąłem, jestem w gaciach, jakby ktoś pytał, dlatego pokazuję Was tutaj, o, tak jak ja się pokazuję. I co jeszcze nam jest potrzebne do takiej bardzo, bardzo, bardzo taniej budżetowej turystyki motocyklowej? Na pewno przyda nam się kanapeczka, bo wiadomo, że przy taniej turystyce motocyklowej nie wydajemy pieniędzy w trasie, oszczędzamy ją na paliwo. I kubeczek, mocno zdarty kubeczek, który przejechał ze mną ponad sto tysięcy kilometrów, a w nim herbatka na rozgrzanie. Potrzebujemy jeszcze jak najbardziej motocykla, odpowiednio oszczędnego. A będzie to oczywiście nic innego jak skuter, w moim przypadku jest to Yamaha Majesty o pojemności stu dwudziestu pięciu centymetrów sześciennych. Na początek przed wyjazdem, pierwszy wyjazd w tym roku, sprawdzimy oliwę. Oczywiście jedną ręką mi się nie uda, a nie, udało się, poszło. Sprawdzamy, jak tam sytuacja. O, olej jest na full. Nawet nie trzeba przecierać. Sprawdzimy jeszcze oczywiście poziom wiatru w kołach i ruszamy dalej. No i jak co? Pierwsza awaria. Licznik przestał nabijać kilometry i nie pokazuje prędkości. Czyli pewnie kostka nie łączy po wymianie yy, szybki. Szybka była wymieniana, dlatego że była taka mleczna, rozlana, a obecnie jest już świeża. I podejrzewam, że po prostu przy wyjmowaniu licznika ta kostka została niedopięta. No trudno. Nie powstrzyma mnie to. I tak, w myśl polskiego prawa jest to motocykl pełnym ryjem, dlatego że posiada pojemność większą niż pięćdziesiąt centymetrów sześciennych, więc nie jest to motorower. Yy, posiada dwa koła i trzeba na niego mieć pewne uprawnienia. Słuchajcie, ta wojna, kto jest lepszym, kto jest gorszym motocyklistą, to już mi się trochę nudzi. Tak naprawdę nie jest ważne, czy jeździsz motocyklem o pojemności sto dwadzieścia pięć, skuterem, yy, nie wiem, jakieś Varadero czy coś, co ma biegi, yy, detetką, czy też jeździsz motocyklem o pojemności litra czy więcej, czy masz motor za dwa tysiące, trzy tysiące złotych, czy za trzydzieści, czterdzieści czy sześćdziesiąt tysięcy złotych. Każdy ma taką samą pasję, każdy jest takim samym człowiekiem, wszyscy jesteśmy sobie równi. A jeżeli uważasz, y, się za lepszego tylko dlatego, że masz większy, droższy motocykl o większej pojemności, a twój strój kosztował tyle, ile ta Yamaha lub więcej, jeżeli masz droższy kask niż, y, motor, którym jeździ twój kolega, no to sorry, dla mnie to jest słabe. W ogóle zobaczcie, jakie piękne okoliczności przyrody tutaj ma-, mamy. Podoba mi się, że my w Polsce potrafimy dbać o swój kraj, o czystość. No, jest to świetne. Inni mogliby się od nas tego uczyć. Naprawdę. Wystarczy pierwszy lepszy parking przy drodze, to jestem akurat koło Nowej Brzeźnicy, w drodze na Częstochowę, od Łasku. No i mamy tak pięknie. Zwłaszcza podobają mi się takie artefakty, które można tutaj cie-, zobaczyć. No to już mnie zaskoczyło. To sami sobie dopowiedzcie, część czego to może być. Nie wiem, czy to jest jakaś zabawka dla psa, czy coś. No kurde. Ktoś tu się ewidentnie dobrze bawił, ale sprzęt nie wytrzymał. No i jesteśmy na miejscu.
Jasna Góra. Idziemy chwilę pozwiedzać. No i pod domem pielgrzyma. Wszyscy mówią, że tam drogo i niedobre. A ja mam swoje własne. I cyk. Miłej niedzieli. Szkoda, że nie ma wielkiego sensu, żebym dzisiaj wam... W sumie nie mam wam jak pokazać dzisiaj, ile kosztuje taka wycieczka dokładnie. Ale Częstochowa znajduje się sześćdziesiąt pięć kilometrów od mojego miejsca zamieszkania. Przyjechałem tutaj skuterkiem. Myślę, że w trzydziestu złotych ta wycieczka się zamknie. Jest to chyba coś fajnego na niedzielę. Przejechać się, zobaczyć klasztor. Czy to jest kwestia wiary? Chyba u mnie raczej nie. Raczej kwestia tego, że patrzę na ten k-, klasztor pod względem walorów historycznych. Lubię tu przyjechać. Jak byłem dzieciakiem, przyjeżdżałem tutaj z rodzicami. Mam do tego miejsca sentyment. Trochę wieje, ciekawe jak będzie z dźwiękiem. Jak każdy prawdziwy vlogowiec muszę powiedzieć, że ciekawe jak będzie z dźwiękiem. Podsumowując dzisiejszą wycieczkę, taki wyjazd, y, skuterem o pojemności sto dwadzieścia pięć centymetrów sześciennych mieści mi się poniżej trzydziestu złotych przy dzisiejszych cenach benzyny. Moja Majka pali, y, średnio poniżej trójki, dwa osiem, dwa dziewięć, trzy, po-, powyżej trzech nie wychodzi. Także naprawdę przy tym spalaniu to jest to tania wycieczka. Myślę, że jak weźmiemy sobie herbatkę, jakiś prowiant, no to zero praktycznie kosztów dodatkowych, bo wiadomo co z domu to za darmo.
Fajna alternatywa dla kogoś, kto chce oszczędzić. Nie trzeba mieć wcale dużo pieniędzy, żeby yy, jeździć na motocyklu, żeby mieć z tego fun, zabawę, jakąś frajdę. Myślę, że fajnie spędziłem dzisiejsze niedzielne przedpołudnie. Przede wszystkim życzę Wam tego, żebyście zawsze w tym, co robicie, mieli zabawę. Mieli, żeby mieli z tego zabawę, za, e, przyjemność, żeby hobby nie stało się dla Was uciążliwe, nie było obowiązkiem, nie było czymś takim, e, nad czym musicie się zastanawiać, raczej żeby to była odskocznia od dnia codziennego. Także ze swojej strony życzę Wam udanego popołudnia, wszystkiego dobrego, no i do zobaczenia w następnym odcinku. Hej!